Witam wszystkich serdecznie w ósmej części szalowanie, zbrojenie, zalewanie wieńca. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sobie w łatwy sposób, prosty belki zbrojeniowe. Tam już jedną zrobiłem, tak dla przypomnienia, żebym nie musiał tutaj się motać. I teraz zaczniemy robić tą stronę. Więc tak, słuchajcie, najpierw pójdę, dotnę druty, dodatkowe druty <clears throat> w nadproża. Więc zajmę się najpierw tym. Druty mamy rozłożone na podkładkach. Ja już je rozkładam docelowo, one tak zostają, nic nie będę z nimi robił. Kolejną rzeczą, jaką robię, rozmierzam sobie strzemiona. U mnie mają być co, co dwadzieścia pięć centymetrów. Trochę dzisiaj wieje, nie wiem, czy Wam to nie będzie przeszkadzać, no ale trudno. Także rozmierzamy strzemiona. Zwracając uwagę, żeby nam strzemiono nie wyszło na tej dziurze, która jest przygotowana do szpilki. Więc rozmierzamy, gdzie mają być strzemiona. Strzemiona mamy rozmierzone. Kolejną rzeczą, ja biorę deski, które używałem do mm, przy szalowaniu ławy. Odmierzam na nich kreski po dwadzieścia pięć centymetrów. Potrzebujemy tych desek dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć takich desek z odmiarem dwadzieścia pięć centymetrów potrzebuję. Robimy sobie te deski i teraz przykręcamy te deski do naszego szalunku, ale tak, żeby nie były w miejscach, gdzie będą strzemiona. dwadzieścia pięć mamy odliczone. Po co odliczamy te dwadzieścia pięć? No po to, żeby te deski nam wyszły w poziomie. Tu następne dwadzieścia pięć. Tutaj na oko przykręcamy te deski. Tutaj przykręcimy dłuższą deskę. Coś chyba źle zmierzyłem, bo, bo tu jest krzywo. No tu odmierzyłem dwadzieścia trzy i pół.
Ustawimy na oko. I robimy pięć takich kobyłek. Eee, tak mniej więcej jak nam tam wychodzi z odległości, pamiętając, żeby te kobyłki nam nie wyszły ani w miejscach strzemion, ani w miejscach szpilek. Więc robimy pięć takich kobyłek. Kobyłki mamy zrobione. Teraz idziemy obciąć druty na wymiar, na wymiar zbrojenia. Przytargałem druty. Zapieramy sobie druty o tą belkę i wyciągamy je do góry. Ile się da. O, pry. Wiążemy do tej belki, żeby nam nie uciekły. No i trzeba je wtarabanić teraz na górę. Dwa, dwa to, to jest maks. Cholernie są ciężkie. Dwa mamy. A, tylko tu mi wyszło, że... Dobra, może się przełożą. Najcię... Najcięższa sprawa z tego zbrojenia <clears throat> to wtarabanić te druty. Dobra, są na górze. Rozwiązujemy. Ustawiamy je tak, jak mają być. Uważając, żeby nam nie spadły oczywiście. O, coś takiego. I układamy je równo, żeby były one równo. Rozkładam sobie tak strzemiona, bo one zawsze później wychodzą, że są poplątane. I przekładam strzemiona i od razu je tam mniej więcej tam, gdzie mają być, Sobie ustawiam. No oczywiście na całej długości naszego zbrojenia. Teraz Wam pokażę coś banalnego, jak ja robię druty długości do wiązania. trzydzieści centymetrów. Wkręcam dwa wkręty. Nawijam drut wiązałkowy. Podkładam drut na piętnastu i przecinamy. I w ten sposób robię sobie druty do wiązania. I teraz wychodzą mi piętnastki, bo ja wiążę na podwójnym drucie. Natomiast tam, gdzie jest strzemiono podwójne, robię trzydziestki piątki, czyli pięć centymetrów dłuższe w długości całej. Teraz Wam pokażę, jak ja kręcę zbrojenie. Biorę ten drut, łamię go na pół, przekładam go tutaj, wyłamuję go na zewnątrz, robię motylek. Biorę następny, robię to samo. Oczywiście teraz robię wolno. Kładziemy od góry, wyłamujemy na zewnątrz, robimy motylek i zostawiam na razie. I tak ukręcam wszystkie strzemiona do pierwszego drutu. Oczywiście mniej więcej patrząc, żeby się zgadzało z tymi moimi kreskami, które zrobiłem wcześniej. Więc tak robimy na początku. Znaczy robimy. Ja tak robię, bo mi jest tak po prostu, nie wiem dlaczego, najwygodniej. Kręcimy tak. Jak już mam to przyłapane, biorę zwykłe kombinerki, łapię i skręcam ten drut i zaginam do środka. Nie umiem robić żadnymi haczykami, żadnymi wiertłami, żadnymi obcęgami. Obcęgami mi się to przecina. Tak mi jest najwygodniej i przerobiłem to najszybciej. Więc zakręcam tam raz, dwa, trzy. Zaginam do dołu i tak skręcam pierwsze, pierwsze część strzemiona z pierwszym drutem.
I ciach. I ciach. I ciach. I jedziemy tak do... Teraz jak już ukręcimy pierwszy drut, ściągamy, yy, ściągamy te druty w swoją stronę, kręcimy drugą część. Tylko że tu jest już trochę inaczej. Bierzemy, łamiemy tak samo. Bierzemy tak, sobie ustawiamy mniej więcej, to nie musi być idealnie. Teraz tak, bierzemy od tyłu, zaczepiamy, wyłamujemy do góry motylek. Od spodu wyłamujemy do góry motylek. Oczywiście ja to Wam pokazuję w wolnym tempie. Od tyłu do góry motylek. Teraz co jest jeszcze ważne, żebyśmy motylka kręcili zawsze w jedną stronę, bo żeby nam się nie chrzaniło, że raz jest w lewo, raz jest w prawo. Od tyłu do góry motylek. Od tyłu do góry motylek. I robimy drugą stronę. Jak już pomotylkujemy, skręcamy. Ciach. Ciach. Będziecie widzieć, czy już drut jest naprężony i jest skręcony jak trzeba, czy jeszcze nie. I tak skręcamy drugi drut z drugą częścią strzemiona. Dobra, mamy ukręcony drugi drut. Przesuwamy znowu jeden do tyłu. I teraz robimy akcję opuszczania drutu. Odkręcamy nasze góry i opuszczamy jeden drut. Najważniejsze, żeby opuścić cały czas ten sam.
Dobra, opuszczę się i się widzimy. Opuściliśmy nasz drut. Podciągamy go pod dolną część. No i wiążemy trzeci drut. Teraz tak. Ten wiążemy od dołu na zewnątrz motylek. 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 No i porobimy te motylki i skręcamy z powrotem. No i został ostatni drut, najgorszy. Eee, więc odkręcamy oczywiście te deski i <clears throat> przewijamy go. Musimy całe zbrojenie przewinąć. Nie wiem, czy wy to widzicie dobrze. Zbrojenie mamy przewinięte. Układamy ostatni. Oczywiście to trzeba poskręcać. Gdzie ja mam wkrętarkę? Chyba tam na końcu. Układamy ostatni drut. Skręcamy ostatni drut. Ten jest pięć centymetrów dłuższy. Od dołu na zewnątrz motylek. Na pół od dołu Na zewnątrz motylek. Ja wiem, że zawodowy zbrojarz to by się śmiał, ale mnie się tak robi jako laikowi najszybciej, najprościej i naprawdę to jest skręcone tak jak trzeba. Można po tym zbrojeniu chodzić, one się w życiu nie złoży. Przerobiłem to na dolnym zbrojeniu, jak zbroiłem ławę. Także skręcamy dół i belkę mamy gotową. Od dołu na zewnątrz motylek. Belka ukręcona na gotowo. Belka ma długość dziesięć metrów. Tam niecałe, bez czterdziestu, nie, dziewięć, dziesięć metrów ma, dziesięć równe prawie, bez trzech centymetrów. Dwie i pół godziny mi się zeszło tak na lajcie. E, oczywiście z tymi podpórkami, ze wszystkim, z przycięciem drutów, ble, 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 z wtarganiem tego na górę. Dwie i pół godziny, no strzemiona miałem zrobione. Strzemiona były robione wcześniej, także tyle mi się zajęło. Nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy nie. Eee, więc teraz się wezmę za tą krótszą. Już będzie mniej szarpania. Te se na razie wpuściłem do środka, żeby mi nie przeszkadzały. Eee, no procedura jest taka sama, więc nie będę już tego pokazywał. Ale pokażę Wam jeszcze, e, jak je połączę elkami, w jaki sposób. E, no chyba że się okaże, że ten filmik już jest cholernie długi, to wtedy przeniosę to na, <clears throat> na następny odcinek, e, ale zaraz pójdę wypić kawę, to sprawdzę to, e, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze Wam pokażę, jak złożę narożnik. To na bok. Musimy tu wrypać dużą deskę i tu kawałek też dalej dużą deskę. Teraz podwiesimy elki.
W zasadzie nie wiem, czy musimy je podwieszać, ale podwiesimy. Może być łatwiej. Wysuwamy całe zbrojenie. Podnosimy te i wjeżdżamy z powrotem. Ustawiamy narożnik, przykręcamy elki. Nie będę Was zanudzał, przykręcę i wracam. Narożnik mamy skręcony, możemy opuszczać tą część. Słuchajcie, jak opuszczacie, nie opuszczajcie od razu całości, bo pochrzanicie tą folię, jeżeli ją macie. Opuszczamy sobie po trochu. Jeszcze możemy coś skorygować. Więc ja opuszczam o jedno piętro i dopiero potem i dopiero potem na dół. Jest ok. I tak ja składam ee, zbrojenie na wieniec samemu. Bez problemu da się to zrobić. Oczywiście jeszcze muszę podkładki i ten, ale chodziło mi o to, żeby Wam pokazać, jak ja to skręcam, jak ja to robię na górze, jak ja to pakuję później do, do niecki. Także tak to wygląda. Będę kończył ten filmik. Jeszcze mam trochę roboty. No i tyle, no. Tyle chciałem Wam pokazać, przekazać. Chcecie, to subskrybujcie. Jeszcze będziemy robić dużo rzeczy. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.